Zapatrzony na marzenia, więc nie widzę przeszkód. Możesz się naśmiewać i twoja banda koleżków. Wyjebane mam na to, czy to zima, czy lato. Razem z Chrisem mamy warsztat i wcale nie będzie tanio. Jestem kurwa Jack Sparrow, się ukażę ekranom. Już nie będę ofiarą, mówię papa, mamą co do papy. No to tak zarabiam siano. Stoi rusztowanie, chociaż przed chwilą nie stało. Co się dzieje, nie ogarniasz i nie możesz nic poradzić. Gdzie są teraz twoje ambicje, co mnie nimi chciałeś trafić? Raczej nic do mnie nie doszło, chyba pojebałeś bazy. Możesz spróbować ponownie, jeśli się coś tu wydarzy. Nie wiesz, o co chodzi, no to chodzi o vibe. Mamy plan i ambicje, w sumie resztę już znasz. To nie tak, że ja lubię, ja tak po prostu mam. Mówią na mnie, że dureń, bo za mądry mój plan.
Zjemy to, nie węgorz, sięgam pamięcią jak było. Za duży koszt, tylko wąs i spalę go na cito. Problemy wciąż wiążą mi ręce, ale goście smażą nuty za Majka, stanie, rób to nie idąc na skróty. I nie wiem, nie wiem, czemu nie robię sam nutek codziennie, nie chcę, nie chcę dalej stać tu, więc biegnę. Ty nie wiesz, nie wiesz, że zasadniczo nie jestem raperem, a więcej, więcej potrafię zrobić niż nie jeden. I jest pięknie jebać biedę umysłową. Róbcie pogo, ja w pogoni za kolejną sesją nagraniową. Samowystarczalny niczym gips, łamię bariery, będę szczery aż do bólu. Nie chcę brać udziału w tym wyścigu szczurów. I co chcesz nam powiedzieć, kiedy możemy więcej przecież? Chociaż to proste nie jest, aż będzie z tego szelest. Jak liście spadną w jesień, nie poddam się, to pewne, nas nie uciszysz zjebie.